Straburzyńska, kiedyś właścicielka odnoszącej duże sukcesy agencji modowej, weszła w praktyki okultystyczne. Kilkakrotnie ciężko chorowała. Uzdrawiana przez Pana Boga. Autorka dwóch książek Dotyk miłości oraz Dotyk uzdrowienia o uzdrowieniu duszy, emocji, psychiki i ciała.
Witam Państwa serdecznie. Naszym dzisiejszym gościem jest Kasia Straburzyńska. Witaj.
Witam serdecznie.
Pan Bóg uzdrowił Cię z naprawdę poważnych chorób. Twoje życie przed tym momentem, kiedy go spotkałaś tak w bardzo istotny sposób, jakie było?
Można powiedzieć puste. Było to życie takie oparte na fałszywym szczęściu, fałszywej radości. Było to dlatego, że
Czemu tak mówisz, że to były fałszywe? Szczęście i radość to są piękne słowa.
szczęście największe daje Pan Bóg. I dlatego więc myślałam, że pieniądze, sława, imprezy.
A co robiłaś takiego, że pieniądze były i sława?
<laughs> Prowadziłam swoją własną agencję reklamową jako młoda dziewczyna, dwudziestolatka tworzyłam. Organizowałam duże eventy, pokazy mody, duże takie kampanie letnie, promocyjne i myślałam, że w tym wszystkim odnajdę szczęście, tak, że to mi da taką satysfakcję, czyli i zawodową, i finansową, którą mi się wydawało w życiu, że to jest to, tak?
To środowisko to jest takie luźne życie.
A tak, bardzo luźne, oparte przede wszystkim na używkach też przede wszystkim, trzeba to zaznaczyć, tak? Dużo alkoholu, imprezy. Też można powiedzieć łaska Pana Boga, że nie weszłam w narkotyki, bo też tam jest tego dużo. I to się dzieje tak, że jeśli serce jest puste, czyli jest brak tego Pana Boga, jest dużo smutków w człowieku związane z różnymi sytuacjami, które się działy w życiu. I
Cierpiałaś wtedy?
no, cierpiałam. To chcemy czymś, ja chciałam przede wszystkim, tak robi też większość osób. Chciałam tą pustkę w sercu zapełnić właśnie tymi różnymi przyjemnościami, używkami. Teraz patrzę na to inaczej, że jeśli ja zapraszam Pana Boga do tego, co robię, do życia zawodowego, do swoich pasji, to to życie jest inne, ono jest prawdziwe, bo jest autentyczne i ta pustka w moim sercu została napełniona właśnie tym pokojem, Bożą miłością, tą radością, jaką daje Bóg.
Ile lat prowadziłaś agencję i to życie takie?
Które powodowało cierpienie mimo uśmiechu.
To był taki uśmiech sztuczny, tak? Czyli amerykański.
Amerykański.
Miałam dużo masek na swojej twarzy, czyli tak naprawdę wydawało mi się, że zakładając maskę na dany dzień i udając, że wszystko jest okej, bo trzeba się pokazać na zewnątrz, a to jest tędy droga. Absolutnie nie. Biznes swój prowadziłam ponad 6 lat. I jak szybko weszłam na ten szczyt, to szybko z niego spadłam.
Czyli dom postawiłaś na piasku.
Dokładnie.
I co się stało w chwili, w której to wszystko straciłaś? Co sobie myślałaś o sobie? Byłaś wtedy jeszcze już, o Panu Bogu myślałaś już wtedy?
To znaczy musiało moje życie tak zawalić, że ogarnął mnie ogromny lęk. Bo zobaczyłam ilość, bałam się o to, ja byłam w takim stanie, skończyły mi się moje wszystkie środki finansowe i musiało moje życie się tak zawalić, że pojawiała się taka ilość lęków, że ja myślałam, że znajdę się na ulicy wręcz, bo moje środki finansowe się skończyły, nie miałam już skąd pożyczać pieniądze.
Bałaś się o co?
Więc zobaczyłam jedno, że nic już i nikt mi nie został, tylko został mi Pan Bóg.
Nie miałaś nikogo, kto by cię mógł wspierać, rodzina.
A powiem tak, jak człowiek...
Jesteś spoza Warszawy i przyjechałaś tutaj.
Jestem spoza Warszawy, ale przede wszystkim byłam tak sparaliżowana tym wszystkim, co się działo w moim życiu, że nie byłam w stanie zwrócić się o pomoc ani do mojej siostry, ani do moich rodziców, bo cały czas z tyłu głowy miałam, ja sobie poradzę, tak, że znajdzie się jakiś plan inny. I w tym momencie zrozumiałam, że przyszła taka łaska, tak, że upadłam na kolana, wyciągnęłam ręce i zaczęłam wołać do Pana Jezusa: Panie Jezu, powiedz mi, co się dzieje w moim życiu, bo ja tego nie rozumiem.
A skąd taki pomysł, żeby się modlić? Byłaś dzieckiem wierzącym?
Tak, ja do 14 roku życia byłam dzieckiem wierzącym i dlatego, że zmarł mój kochany dziadek, który zachorował na nowotwór i odszedł.
I dlaczego przestałaś?
I ja tego nie rozumiałam, jak wierząca taka osoba może nagle być zabrana. Nikt mi tego nie powiedział. No i się zbuntowałam, przyszło dużo we mnie, narosło złości, a szatan jest ojcem kłamstwa, jest oskarżycielem i buntuje właśnie w tym okresie takim dojrzewania bardzo mocno młodzież. I ja tego doświadczyłam i się zbuntowałam, bo zawsze mamy dwa wyjścia: albo pójdę za Panem Bogiem i w tych trudnościach, które się w moim życiu pojawiły, mogłam bardziej zbliżyć się do Jezusa, a ja się zbuntowałam i obraziłam.
Do czasu modlitwy co najgorszego zrobiłaś, o czym możesz powiedzieć?
Co najgorsze zrobiłam, to można powiedzieć, że weszłam w okultyzm. To była najgorsza rzecz. Czyli weszłam, zaczęło się w sposób niewinny, tak? Moja kuzynka zaprowadziła mnie do wróżki, od tego się zaczęło. I potem poszła cała lawina, tak?
Różnego rodzaju astrolodzy, wróżbici, bioenergoterapia, joga.
Miałaś jakieś nadzwyczajne, nadnaturalne sytuacje?
Czy takie...
Coś działo się takiego, czego się nie da wytłumaczyć
Miałam taką sytuację, że myślałam, że wychodzę z ciała, tak?
racjonalnie?
Czyli my sobie nie zdajemy z tego sprawy, że jest świat ten duchowy, ten Boży i ten świat duchowy, ale ten zły, który jest jakby światem złego ducha, tak?
Przestraszyłaś się tego wychodzenia?
A przestraszyłam się oczywiście tego, że poczułam ogromny niepokój. A potem szły oczywiście dręczenia ze strony złego ducha i też ogromna ilość lęków. I to spowodowało też, że ja już zaczęłam, można powiedzieć, nie chciałam zwariować, <laughs> tak? I w ten sposób się zwróciłam do Pana Boga, bo to mnie przerosło. Wiedziałam, że to jest coś ponad mną, czyli ponad moimi siły, że to ja nie byłam w stanie na tym zapanować.
Twoje siły. I co stało się po tej modlitwie, że walnęłaś na kolana, przyciśnięta całkowicie i co się stało?
No i tak właśnie Pan Bóg działa, że działa przez drugiego człowieka. I to była łaska, że koleżanka zaprowadziła mnie do kościoła pod obraz Jezusa Miłosiernego, właśnie Jezu, ufam Tobie. To jest niesamowite. Ja potraktowałam to poważnie, bo poczułam w sercu, jaki Pan Bóg jest kochany, że ja w wieku 14 lat, jak obraziłam się na Pana Jezusa, podarłam obrazek z Jezusem Miłosiernym.
Potraktowałaś to poważnie?
Jezu, ufam Tobie. A Pan Bóg po ponad 20 latach z powrotem tak zadziałał i ze swoją miłością przyjął mnie do siebie.
Pod tym obrazem.
Pod tym obrazem, bardzo dużym obrazem. Jezu, ufam Tobie.
Chorowałaś. Już jako osoba nawrócona.
Tak. Tak.
Powiedz o tym.
A teraz mam świadomość, że choroba nie jest od Pana Boga. Dużo osób choruje, nie wie, czym to jest spowodowane. Logika Pana Boga jest zupełnie inna niż nasza ludzka. Pan Bóg tylko dopuszcza do cierpienia i do choroby, ale z tego cierpienia i z choroby potrafi wyprowadzić najlepsze dobro.
Na co chorowałaś?
Przede wszystkim pierwszy raz zachorowałam na złośliwy nowotwór w 2014 roku. Zdiagnozowano mi złośliwy nowotwór macicy i lekarze nie dawali mi szans. Powiedzieli, że Wszystko jest do wycięcia, wszystkie narządy i chemioterapia i to będzie tak cud, jak ja z tego wyjdę. I przyszła ogromna łaska Pana Boga, bo zostałam cudem uzdrowiona.
Co to znaczy?
To znaczy, że Pan Jezus przed Najświętszym Sakramentem uzdrowił mnie z...
Wiedziałaś, że tam trzeba iść po pomoc, tak?
Tak, byłam na modlitwie o uzdrowienie i czułam w sercu, że Pan Jezus kocha każdego człowieka, że On mnie kocha, że umarł dla mnie. I wiedziałam, że tylko w Nim jest moje uzdrowienie. I ani to zrobiłam, to oddałam to Panu Jezusowi i powiedziałam: Panie Jezu, jeśli jest taka Twoja wola, to uzdrów mnie z nowotworu, tak jak uzdrowiłeś mnie ze złamanego wcześniej kręgosłupa. A ja w to wierzę, że mnie uzdrowisz, a jeśli chcesz mnie zabrać z tego świata, to mnie zabierz. I pojawił się ogromny pokój.
Zakonnicy mówią, że wyrażają tę myśl w taki sposób. Jak chcesz, żebym był zdrowy, to niech będę zdrowy. Jak chcesz, żebym był chory, to mogę być chory. To jest twoja decyzja. I byłaś w takim stanie, że mogłaś to powiedzieć, bo to człowiek nie chce być chory.
Tak, nie chcę być chory, ale ja wiedziałam jedno, że Pan Bóg w swoim zamyśle, tak, On wie lepiej ode mnie, On wie, co jest dla mnie dobre. My się często buntujemy, ja też wielokrotnie się buntowałam w relacji już z Panem Bogiem, tak? Ale wiem, że to jest wszystko dla dobra, że to jest dla mnie. To jest też coś do czegoś potrzebne, to cierpienie ofiarować za nawrócenie na przykład mojej rodziny czy innych osób.
Ale jak złamałaś kręgosłup?
To było tak, że ja sobie przebiegałam z zakupami i biegłam do tramwaju. Zapaliło się światło zielone, ale miałam kawałek i chciałam zdążyć. I niefortunnie o coś się tam na drodze po prostu potknęłam. I po prostu zamiast upaść głową w dół, to ja w ostatnim momencie zrobiłam ruch w prawą stronę. I miałam kompresyjne na pół złamanie kręgosłupa, co to był szok.
Czyli w potężnym biegu ruszyłaś się i kręgosłup nie wytrzymał.
Po biegu ruszyłam, nie wytrzymał, dlatego że ja się zatrzymałam, żeby nie uderzyć głową w betonową jezdnię. To zrobiłam ruch w prawą stronę i upadłam. I złamałam na pół kręgosłup, co dla lekarzy w szpitalu był to szok, bo oni powiedzieli, że ja powinnam być sparaliżowana przy kompresyjnym na pół złamanym kręgosłupie. I pamiętam, panikowali i pytali się, czy nie jestem sparaliżowana, czy moje ręce i stopy nie drętwieją. I brakowały 2 milimetry do przerwania rdzenia kręgowego.
Przerwania rdzenia.
Więc lekarze powiedzieli, że ten rdzeń powinien faktycznie przy takim złamaniu być przerwany. A on nie został przerwany. Zresztą sami powiedzieli, że to jest cud, więc Pan Bóg do tego nie dopuścił. No i powiedzieli lekarze, że mój kręgosłup się będzie zrastał rok czasu przy takim złamaniu i że miałam być pół roku w gipsie i pół roku w takiej konstrukcji metalowej. I wielka łaska Pana Boga, ja mu to oddałam oczywiście, Panu Jezusowi, prosiłam o cud uzdrowienia i dokonał Pan Bóg ten cud uzdrowienia,
Co to znaczy?
bo nie byłam w gipsie przez pół roku, tylko byłam przez 2 miesiące. I lekarz był zdziwiony, jak to jest możliwe, że w takim tempie mój kręgosłup się zrasta. I wyciągnięto mnie z gipsu i włożono w konstrukcję metalową i znowu miałam być sporo miesięcy i miałam przyjść na kolejną kontrolę za 2 miesiące. Przyszłam za kolejne 2 miesiące, czyli to były dokładnie 4 miesiące po moim złamaniu. Lekarz był w szoku i pamiętam, jak wyszłam do gabinetu, on miał wynik już badania i do mnie mówi, kim pani jest i co pani zrobiła? Że pani ma zrośnięty kręgosłup, bo to jest <laughs> niemożliwe, żeby w 4 miesiące kręgosłup został zrośnięty. Ja odpowiedziałam, panie doktorze, ja nic innego nie robiłam. Ja się tylko modliłam i to jest cud Pana Boga. Więc dla lekarza to był szok. I co ciekawe, no, miała rehabilitacja też trwać, oceniali minimum 3 miesiące, ponieważ mój kręgosłup był bardzo sztywny przez i gips, i tą konstrukcję. A rehabilitacja też dzięki łasce Pana Boga. Ja pamiętam, jak po tygodniu chodzenia na rehabilitację powiedziałam, że idę na rekolekcję, tam będę się modlić. Właśnie byłam na rekolekcji z ojcem Jamesem Maniakalem i tam przed Najświętszym Sakramentem Pan Jezus tak dotknął mego serca i mego ciała, że pamiętam, jak w pewnym momencie puściły te wszystkie sztywne, zastygnięte moje mięśnie. I ja pamiętam, jak wyskoczyłam <laughs> do góry z rękoma i zaczęłam wielbić Boga. Moje koleżanki zdziwione, bo ja chodziłam taki robocik, bo byłam cała sztywna.
Dostałaś bardzo dużo i w jaki sposób zaczęłaś służyć? No bo jak ktoś dotknie Pana Boga, to natychmiast chce innym pomagać.
To jest tym świadectwem, dlatego że jak 2 lata temu zdiagnozowano mi kolejne 2 nowotwory, to był koniec września 2017 roku.
Pan Bóg do tego dopuścił i patrzył też, jaka jest moja ufność do Niego, czy ja dalej wierzę. Jak miałam diagnozę złośliwego raka jajnika, to lekarze byli zdziwieni potem, że to po badaniach, które miałam zrobione, tak, że jak to jest możliwe, to jest z punktu medycznego niemożliwe, tak. Dla Pana Boga wszystko jest możliwe, bo On jest wszechmogący i może wszystko. Piszę książki, dzieląc się.
I napisałeś książkę Dotyk miłości o swojej historii.
Tak, to jest pierwsza Dotyk Miłości, która wyszła w 2017 roku. Opisuje o swojej historii, jak to żyłam kiedyś przed moim nawróceniem, jak się zadziało, jak zostałam nawrócona, o pierwszym cudzie uzdrowienia z pierwszego nowotworu złamanego kręgosłupa. Opisuję też zagrożenia duchowe, w które weszłam w sposób nieświadomy.
Okultyzm.
Tak, ten okultyzm, który jest bardzo zły i właśnie skutki okultyzmu, skutki nieczystości, to powoduje potem skutek choroby. Ale Pan Bóg jest większy.
I druga książka.
Dotyk uzdrowienia. I tutaj w dotyku uzdrowienia piszę o uzdrowieniu nie tylko naszego ciała, ale uzdrowienie naszej duszy, bo to najpierw jest chora nasza dusza, a potem nasze emocje, nasza psychika i nasze ciało. I opisuję właśnie, jak otworzyć się na to uzdrowienie, jak otworzyć serce na Pana Boga.
Powiedziałeś, że twoje życie zawodowe się zmieniło. Co teraz robisz? Jak zarabiasz?
Moje życie się zmieniło, ponieważ ja, jak mi się zawaliła moja firma, poszłam studiować psychologię i przez tak, na psychologię.
Na psychologię, tak?
I 5 lat pracowałam i dziękuję Panu Bogu, że mi się tak wszystko rozwaliło w moim życiu, bo 5 lat pracowałam jako psycholog na umyśle, znowu, czyli New Age, czyli to wszystko, co teraz, że nasz umysł może wszystko, czyli NLP, neurolingwistyczne programowanie.
Czyli znowu rzeczy wątpliwe.
I to się skończyło i dziękuję za to Panu Bogu, dlatego że też przeszłam pewną drogę, którą pokazał mi Pan Bóg i łączę terapię z Panem Bogiem. Ponieważ jeśli...
Wolno to robić.
A wolno to robić, oczywiście, że wolno to robić.
Ale ludzie muszą wiedzieć, w co wchodzą, tak?
Oczywiście, że jak trafia do mnie osoba, która nie jest w relacji z Panem Bogiem, a wie, że ja prowadzę terapię z Panem Bogiem, to uświadamiam, czym to się różni. I też o tym piszę w książkach właśnie. Dlatego, że terapia jest człowiekowi potrzebna, żeby zrozumieć emocje, nasze mechanizmy obronne, zachowawcze, dlaczego zachowuję się tak, a nie inaczej, dlaczego mam takie zranienia.
Ale jeśli chce człowiek to uzmysłowi na terapii, to pytanie, co dalej? Żadna terapia, żaden terapeuta, żaden psycholog, żaden psychiatra nie zabierze naszych lęków, zranień, tego, z czym sobie nie radzimy, bo to może uzdrowić tylko wszechmogący Pan Jezus, który jest najlepszym lekarzem.
Piszesz, dotyk miłości. Kogo poznałaś? Kim jest Pan Jezus dla ciebie?
Dla mnie Pan Jezus jest moim najlepszym przyjacielem, jest moją miłością. Pan Jezus jest dla mnie drogowskazem. On jest drogą, prawdą i życiem. On nadaje sens.
Wyglądasz na szczęśliwą osobę, czy to prawda?
Tak. Teraz mam życie szczęśliwe, a od momentu, jak się nawróciłam, 7. rok idę z Panem Bogiem i wiem, że moje życie teraz jest w końcu normalne, jest zdrowe, jest prawdziwe, jest autentyczne, jest pełne miłości, bo tą miłość biorę z krzyża Pana Jezusa i to daje mi siłę.
Wielkie i serdeczne dzięki. Naszym dzisiejszym gościem była Kasia Straburzyńska. Również Państwu dziękuję i do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję.